Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym odcinku pytań do Longterma. Przechodzimy do pytań na początek z Facebooka, będą też z YouTube'a. Mariusz się pyta: Albercie, co sądzisz o spółce Famur? Odnośnie pytań do Longterma, bo fundamentalnie bardzo zdrowa spółka i technicznie ostatnio wygenerowała sygnał kupna na swing trading. Pozdrawiam. Mariusz, Famur, no to nie jest niespodzianka, ponieważ jest to sektor stalowy. Stal, stal, jeszcze raz stal, ponieważ Trump ogłosił gigantyczny program odnowy infrastruktury w Stanach, także surowce poszły bardzo w górę. Będzie zapotrzebowanie na tą stal, chociażby dlatego, że zamierza prezydent Stanów Zjednoczonych oddzielić się od Meksyku, ale to nie tylko to. Wiadomo, że gospodarka odżyła w Unii Europejskiej, również najlepsze nastroje od lat, także zawsze też budowlanka na tym będzie korzystała. Kolejne pytanie Michał. Michał się pyta: Albercie, jak przygotowujesz się na ewentualną zmianę w IKE zapowiadaną przez premiera Morawieckiego? Czy masz jakiś plan w razie ogłoszenia zamrożenia kont IKE do emerytury? Sądzę, że taka decyzja może wygenerować olbrzymią podaż w krótkim czasie. Michał, zdziwiłeś mnie, ja nic nie słyszałem o takich planach, żeby rzekomo były IKE zamrożone do emerytury. Być może myślisz o tym nowym IKE, czyli NIKE, który ma wprowadzić premier Morawiecki, które mają zastąpić otwarte fundusze emerytalne, ponieważ tych IKE istniejących oni nie mogą przecież ruszyć, to są prywatne oszczędności obywateli. Tutaj w tym przypadku z pewnością Trybunał Konstytucyjny orzekłby na korzyść posiadaczy tychże instrumentów finansowych. To są po prostu nasze udziały w prywatnych spółkach. Jeżeli masz poprzez IKE udziały w KGHM-ie, to nikt nie ma prawa ci ich odebrać na żadnej podstawie. Także tutaj bym spał spokojnie. Myślę, że ta wątpliwość dotyczy tych nowych instrumentów, czyli NIKE, gdzie rzekomo miałby obywatel dostać z powrotem środki zgromadzone w funduszach emerytalnych. Ja do końca w to nie wierzę, prawda? I tutaj bym się spodziewał jakiejś blokady właśnie, no, ale na tych nowych kontach, nie na tych istniejących. Tu spokojnie. Te istniejące IKE, które można w tej chwili sobie otworzyć, polecam bardzo serdecznie. Polecam również, jeżeli ktoś ma taki luksus i ma małżonka, to można na małżonka otworzyć drugie takie konto. To nic nie kosztuje, podlega dziedziczeniu, bardzo fajny instrument, nie płaci się podatku Belki do osiągnięcia, jeżeli się nie wyciągnie pieniędzy do osiągnięcia 60 roku życia, lub w przypadku wcześniejszej emerytury w wieku 55 lat. Także ja korzystam z IKE, polecam każdemu i nie zmieniam swojej strategii. Piotrek się pyta: Albert, dziękuję za poprzednie odpowiedzi dotyczące live chata. Jako że lubisz i specjalizujesz się w spółkach IT, bardzo chętnie usłyszę Twoją opinię o SARE. Moja jest jak najbardziej pozytywna, a spółka jak na razie mało grana. Piotrku, za dużo powiedziane, że ja się specjalizuję w informatycznych. Lubię spółki gamingowe, czuję je dosyć dobrze. Dużo pracy poświęciłem na analizowaniu tych spółek. Mam również zaprzyjaźnionych graczy, którzy doradzają mi zazwyczaj. Natomiast powiem szczerze, SARE nie za bardzo znam tę spółkę. Natomiast, znaczy od strony fundamentalnej, od strony analizy takiej dogłębnej, jeżeli chodzi o analizę finansową. Natomiast rozpoznawalną jest ta spółka coraz bardziej. Ja kojarzę z konferencji Wall Street również, mieli swoje stoisko, miał wykład, zdaje się, prezes spółki również. Także relacje inwestorskie mają niezłe. <clears throat> Kojarzę, są obecni, są rozpoznawalni. Musiałbym zerknąć, także proszę o maila albert@longterm.pl i będziemy w kontakcie wtedy. Ja taką pobieżną analizę zrobię dla Ciebie, wyślę Ci maila, także wyślij do mnie maila. Na YouTubie pod ostatnim odcinkiem nagrań pytań do Longterma na kanale Inwestorzy.tv Kacper się pyta: Witam Panie Albercie, chciałbym spytać o PKN Orlen. Spółka znajduje się od paru miesięcy w trendzie wzrostowym. Czy myśli Pan, że możliwa jest korekta na tym walorze? Czy jest to dobry moment na kupno tych akcji? Od ponad 2 lat tworzę portfel dywidendowy. Pozdrawiam, Kacper. Pozdrawiam Cię, Kacper. Bardzo się cieszę, że razem ze mną, bo ja też mniej więcej od 2 lat prowadzę ten swój portfel dywidendowy, tak na poważnie już, że nie ma dylematów i jakichś rozterek, że sprzedaję, że jak jest gorzej, tak? Potem jak jest dobrze, dokupuję. Nie. Trzymam, tak jak w myśl Warrena Buffetta, na 30 lat z horyzontem czasowym to tworzę, tak jakbym kupował mieszkanie. I ja tam mam PKN Orlen, to jest jeden z takich podmiotów, na który bardzo liczę. Ja nie wiem, powiem Ci szczerze, nie wiem, czy będzie korekta, nie mam pojęcia, co się wydarzy za miesiąc, za 2 miesiące, za pół roku. Natomiast ja inwestuję długoterminowo, jestem pewien, że w przeciągu 10, 20, 30 lat zarobię na tej spółce bardzo, bardzo dużo, również z samych dywidend, bo też te narzędzia typu IKE pozwalają nam nie płacić podatku od dywidend, także polecam. I ja bym się nie zastanawiał, jeżeli masz portfel dywidendowy, to ewentualne załamania kursu, tak jak ostatnio mieliśmy do czynienia z tym, można wykorzystywać do delikatnej akumulacji tychże akcji, żeby sobie uśrednić cenę w dół, mieć większy zysk w długim terminie.
Rolnik 5003 pyta się: witam, mam pytanie dotyczące ABC Data. Czy warto się nią zainteresować i zainwestować? Do niedawna wypłacała wysoką dywidendę. Pytanie, czy w tym roku wypłaci? Dość niskie CZ, dodatkowe zakończenie postępowania podatkowego. Rolnik, ABC Data, jest tam jakieś ryzyko, ale spółka jest tania, tak jak zauważyłeś. W przypadku, w którym złoty polski by się umocnił, to by była korzystna informacja dla importerów, takich jak ABC Data. Druga sprawa, szansą jest dużą to, że Action jest właściwie wyeliminowany z rynku, tak? Czyli ABC Data przejmuje dużą, dużą część tego tortu. <clears throat> Także już w tej chwili ja uważam, że ryzyka są rekompensowane przez szanse, tak? Czyli że tutaj można jakąś inwestycję niewielką, za niewielki kapitał poczynić, jeżeli jesteś przekonany do tej spółki oczywiście. Także tak jak jeszcze, nie wiem, z miesiąc temu byłem sceptyczny, tak teraz no, złoty się umacnia, prawda? Czyli sytuacja fundamentalna dla importerów się poprawia, a Action został wyeliminowany z rynku, to trzeba pamiętać, tak? Także no, jeszcze poszerzę sobie tutaj ten udział w polskim rynku ABC Data. Jarek się pyta: dzień dobry Albercie, mam pytanie o spółkę Monnari. Czy według Ciebie warto przy obecnej cenie w okolicach 8 zł w nią zainwestować? Co prawda spółka nie pokazała dobrych wyników za trzeci kwartał 2016 i prawdopodobnie za czwarty kwartał też będą słabe, ale już w styczniu spółka pochwaliła się wzrostem przychodów o 6,45% rok do roku. Czy słaby trzeci i czwarty kwartał można odczytywać jako drobne potknięcie przy rozwoju spółki? Pozdrawiam, Jarek. <clears throat> Jarku, to samo co w przypadku ABC Daty. Monnari jest klasycznym importerem, czyli w przypadku umocnienia się dolara import był drogi dla nich, z Chin, z Azji generalnie, no to cierpiała na tym marża. To jest zrozumiałe. Druga sprawa, że Monnari wynajmuje lokale sprzedażowe, lokale handlowe, też płaci w euro. Euro też było drogie, więc płacili więcej za wynajem, mieli wyższe koszty zarówno importu, jak i koszty operacyjne w kraju. To się przekładało na niższą marżę. Musieli być może podnosić ceny, co odstraszało część klientek. Natomiast teraz, jeżeli złoty się będzie umacniał, to widzę szansę dużą poprawy dla tego importera, dla Monnari, zarówno dla ABC Daty, jak i dla Monnari. Dla Monnari chyba bardziej, bo oni mają te koszty podwójne, prawda? Płacą za czynsze, za dzierżawę powierzchni handlowej, no i też kupują ciuchy w Chinach. Także jeżeli złoty się będzie dalej umacniał, to widzę szansę dla Monnari. Tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejsze wystąpienie. Zachęcam do zadawania pytań na YouTubie również, na kanale Inwestorzy.tv lub na profilu facebookowym mojego bloga longterm.pl. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.